Na ekranie pojawia się ostrzeżenie o prawach autorskich. Animowana sekwencja otwierająca przedstawiająca abstrakcyjne kształty i ruchome linie przechodzące w logo Monolith Video. Logo C K M, napis Zaprasza na film. Na czarnym tle pojawia się napis Nie czekajcie na mnie. Pod spodem mniejszy napis tylda Happy End. Logo Onet z napisem Informacje, potem inspiracje, następnie emocje.
Onet zaprasza na film.
Animowane logo Radio S K Rock.
Radio S K Rock zaprasza na film.
Logo Nordisk Film z napisem Nordisk Film prezenterar Monolith Films zaprasza. Logo Yellow Bird z napisem Ekranizacja największego bestsellera ostatnich lat.